Witajcie! W tej prezentacji powtórzymy przydatne wyrażenia z części matury ustnej, szczególnie z rozmów sterowanych. Poproszę Was o przetłumaczenie wypowiedzi z zakresu wahania się, przerywania i spekulowania. Po chwili podam Wam prawidłową odpowiedź. Jeśli czasu na przetłumaczenie będzie za mało, wciśnijcie pauzę. Pamiętajcie, że moja odpowiedź jest często tylko jedną z kilku możliwości, więc jeśli Wasze odpowiedzi są inne niż moja, nie musi to oznaczać, że popełniliście błąd. Miłej powtórki. Niech pomyślę. Let me think. Jakby to ująć? How shall I put it? Well. Tak naprawdę, actually, albo in fact, albo też you see. Dużo nad tym nie myślałem. I haven't given it much thought. Będę musiał się nad tym zastanowić. I'll have to think about it. Czy mogę coś powiedzieć? May I say something? Mogę tu się włączyć? May I come in here? Albo can I butt in here? Przepraszam, chciałbym tylko powiedzieć, że się nie zgadzam. Excuse me, I'd just like to say that I disagree. To przypomina mi moje wakacje. That reminds me of my holidays. A tak przy okazji. By the way. Przepraszam, że przerywam, ale nie mogę tego już słuchać. Sorry to interrupt you, but I can't listen to it anymore. Ona nie może być tak nieodpowiedzialna. She can't be that irresponsible. Jestem całkowicie przekonany, że oni nas nie odwiedzą. I'm absolutely sure they won't visit us. Musimy wygrać. We're bound to win. Oczywiście, że ona da radę. Of course she'll manage. Przypuszczam, że przyjdziemy. I suppose we'll come. Jest prawdopodobne, że on otrzyma pożyczkę. He's likely to get a loan. Oni mogą zapomnieć o moich urodzinach. They might forget about my birthday. Oni mogli zapomnieć o moich urodzinach. They might have forgotten about my birthday.
Nie zdziwiłbym się, gdyby wrócili za tydzień. I wouldn't be surprised if they came back in a week. On mógł się zgubić. He could have got lost. Być może się pokłócili. Perhaps they've argued. Ona pewnie ma więcej niż 30 lat. She's probably more than 30. Wygląda, jakby byli przyjaciółmi. It looks like they're friends. Wydają się być zakochani. They seem to be in love. Nie sądzę, że kupią go w czwartek. I don't think they'll buy it on Thursday. On mógł nie pomyśleć o konsekwencjach. He may not have thought about the consequences. To tyle, jeśli chodzi o te funkcje językowe. Zróbcie kilka dołączonych ćwiczeń i do zobaczenia.